Cześć moje drogie, jest bardzo gorąco, jest fajnie, naprawdę, ja się bardzo cieszę, słońce mnie złapało, jak widzicie dość plam dużo na twarzy, no ale co zrobić, jak już taka natura, trzeba lubić to, co się ma, jak to mówię, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Dzisiaj pobawię się marką NYX i mam trochę kosmetyków, trochę potestuję, chociaż już nimi pobawiłam parę razy i parę kosmetyków miałam też na imprezie weselnej i wytrzymało wszystko do rana, więc jakość jest super, chociaż tam jakieś ale można znaleźć, jeśli ktoś chce. Nie mam podkładu, więc użyję tutaj Diora, nie mam też pudru, to też będzie Dior i bronzera nie mam też, więc użyję Chanel. Poza tym większość kosmetyków to już będzie właśnie marka NYX i zacznę od podkładu, więc nałożę go poza kamerą, nałożę też bronzer i potem wrócę do korektora. To jest chyba najnowsza seria, jedna z nowszych przynajmniej i ma dobre recenzje. Muszę przyznać, że ja się podpiszę po tym, też dołączę do tej grupy, które są zadowolone, ale ma tam swoje takie, wiecie, różki, które się wysuwają w pewnych momentach. Taki diabeł się robi i trzeba umiejętnie z tym kosmetykiem popracować. Dobra, nakładam podkład, robię co mam robić i wracam do korektora za chwilę. Wprawdzie nakrycie nie mam, więc moje plamy jeszcze są widoczne. Jest bardzo gorąco, więc nie ma się co zbyt mocno tapetować, bo to i tak wszystko spłynie, będzie puchnąć, będzie niefajnie wyglądać w późniejszych godzinach. I korektor, o którym wspomniałam, będzie to NYX Can't Stop Won't Stop i ja mam kolor Light Ivory. Jest to kolor taki idealny do rozświetlania, blisko do porcelany, ma lekko żółtą tonację i dla mnie jest to korektor bardzo podobny do Urban Decay, do Sephory i do Make Up Forever. To są właśnie takie pierwsze propozycje, które przychodzą mi do głowy, gdy chcę porównać ten kosmetyk do czegoś innego. Jest bardzo gęsty w swojej konsystencji, ale dzięki, nie wiem, formule chyba, można powiedzieć, takiej lekko nawilżającej, on nie zastyga bardzo szybko i on pod względem wykończenia ma bardzo daleko do tego, co proponuje nam na przykład Too Faced. Ten nowy korektor, który, znaczy już nie taki nowy, ale ten mocno kryjący, który u mnie naprawdę stworzył ogromne spustoszenie pod względem nawilżenia. To była po prostu jakaś masakra, którą trzeba było potem odkręcać przez jakieś blisko 2 tygodnie. Krycie ma takie dość średnie, więc jeśli ktoś ma problemy z zasinieniami, zaczerwienieniami czy innymi tam plamami pod okiem i chciałby to zatuszować, to myślę, że z tym kosmetykiem tak do końca może się to nie udać. To jest raczej taki średniak pod względem tutaj kamuflażu, ale jest to korektor, który ma taką dość nieciekawą cechę, którą ja wyhaczyłam u siebie. On bardzo mocno łapie puder, więc jeśli mamy tendencję do tego, żeby przypudrować to w taki sposób, jak ja teraz to zrobię, właśnie to się u mnie bardzo nie podoba i użyję tutaj pudru z Armani.
Jeśli ktoś właśnie używa gąbeczki i nabiera sobie puder i potem robi sobie taki tak zwany baking, to ja Wam muszę <laughs> powiedzieć, że w połowie drogi tego pudru już nie ma tutaj na pozostałą część. Tak łapie puder szybko i dzięki temu uzyskujemy oczywiście niezbyt naturalne wykończenie. To będzie widoczne, że tam jest makijaż i nie da się to w jakiś sposób ukryć, bo oczywiście w tej pierwszej godzinie jest wszystko fajnie gładko, ale później, gdy skóra się przepoci, no to będzie to widoczne, zwłaszcza u osób, które mają dość suchą skórę pod okiem i będzie to taka plama sucha z makijażem, reszta będzie się błyszczeć, więc na to trzeba zwrócić uwagę, jeśli ktoś lubi mieć taki idealny makijaż, to mówię, że u mnie coś takiego miało miejsce. Nie lubi się ten korektor też z kosmetykami pielęgnacyjnymi bardzo tłustymi, lekko silikonowymi. U mnie to akurat ma miejsce pierwszy czy tam drugi raz w życiu. Jeden korektor też chyba miał takie dość nieciekawe wykończenie na takich tłustych kremach. Ten akurat zbiera mi się tutaj w tym miejscu, gdzie moja mimika jest naprawdę super bogata, gdzie jest dużo zmarszczek takich dość głębokich, mimicznych. I tam w późniejszych godzinach naprawdę widać, że to się zbiera, i to już tak zbiera się w taki dość dziwny sposób, takie prążki się tworzą, nieważne czy skóra jest właśnie w ruchu, czy jest w takim stanie spoczynku, to wszystko zostaje, tak zastyga i to tak też nieciekawie wygląda, bo oczywiście jak się kosmetyk kremowy z pudrowym zmiesza, no to mamy taką pastę, która zastyga sobie w dość komfortowej sytuacji dla niej. Dobra, przypudruję buźkę, użyję pudru z Dior, bo też już go tutaj wiele nie mam, więc chcę wykończyć. I potem, ale nie, jeszcze nie, jeszcze nie, momencik, jeszcze mam tutaj do kosmetyk kremowy do rozświetlania, to jest Born to Glow i to jest rozświetlacz w płynie, zapomniałam o nim. I ja mam drugi taki, który jest z Manna Kadar chyba i też jest fajny i wydaje mi się, że te dwa kosmetyki są fajniejsze od Becki. Ma kolor różowy, to jest Sunbeam L101, chyba LI01, to jest jego numer i muszę przyznać, że to jest taki bardzo chłodny, lekko nawet we fiolet wpadający róż. Konsystencja jest dość rzadka i taka dość perłowa moim zdaniem i wydaje mi się, że daje całkiem fajny, lekki glow, który może opanować osoba, która nie ma zbyt dużego doświadczenia z tym, która się boi, która nie chce na co dzień mieć takiej konkretnej tafli, bo musimy przyznać, że każdy z nas jest inny, nie każdy lubi taki konkretny glow, jak pokazują niektóre makijażystki, które są do tego przyzwyczajone i które czują się w tym komfortowo. Ja go tutaj lekko nałożę i mam też jeszcze drugi rozświetlacz w formie pudru i zobaczymy, jak to będzie potem fajnie wyglądać. Ładnie się tutaj wtapia.
Nawet gdy tutaj miałam już puder nałożony, on się tutaj mi ładnie wkomponował i on też jest taki jakby, zrobi się teraz taki lekko matowy pod względem wykończenia, ale jego blask zostaje, więc to jest też taki dość ogromny plus pod względem jego trwałości, bo nie rusza tego, co już jest pod spodem. Dobra, teraz pudruję, bo już chyba nie mam nic tutaj takiego kremowego, co mogłabym rzucić na najpierw pod puder, a wydaje mi się, że ten rozświetlacz całkiem fajnie wygląda, prawda? Taki dość naturalny. Dobra, lecimy z pudrem. I po przypudrowaniu, jak widać, ten glow troszeczkę się przygasił. Nie jest taki bardzo intensywny, ale myślę, że jeśli bym go dołożyła jeszcze później odrobinę, to by wyglądało to jeszcze bardziej intensywnie, więc to jest kosmetyk zdecydowanie do stopniowania. Teraz sobie zrobię brwi. Mam pomadę z Anastazji, to jest kolor Dark Brown. Lekko uzupełnię tam, gdzie mi coś brakuje i potem biorę się za oko, a później będziemy kończyć resztę makijażu na twarzy. No jak teraz patrzę na te brwi, to po prostu jest taki zoom na nie, że masakra. Nie wiem, co ten aparat wykombinował, ale patrzę w lusterku, to naprawdę wyglądają super naturalnie, lekko, lekko podrasowane, a tutaj to naprawdę szał. Dobrze, teraz zajmę się okiem i tutaj mam taką bazę wodoodporną serii Proof It. I to jest baza, którą naprawdę trzeba stopniować, w bardzo małej ilości nakładać, bo w innym wypadku zrobimy sobie taką pastę z cienia i z tej bazy na oku i będzie się zbierać, nie będzie się fajnie to blendować. Tak ona wygląda i to jest taka dość lejąca baza, więc najlepiej nakłada się to palcem, wtedy mamy wyczucie, ile tam jeszcze pod palcem tego zostało, jak to fajnie wszystko można rozprowadzić. Czy ona jest wodoodporna, tego nie testowałam. Ja jakbym nawet chodziła na basen, to raczej bym się tam nie malowała, no bo dla mnie to nie miałoby sensu. Oczywiście dla wielu osób też, ale jeśli ktoś jeździ dużo, nie wiem, na rowerze, jakieś takie aktywności fizyczne ma, testował w tym kierunku, tu właśnie mam na myśli pocenie się skóry, no to dajcie znać, bo jestem ciekawa. Nie miałam tej bazy, a nie miałam ją na weselu. Miałam ją na weselu i wydaje mi się, że wszystkie cienie były na miejscu. Tak, cały makijaż był na miejscu. Nic się tam nie, oprócz pomadki nie wiem, jakoś nie zniszczyło, nic nie uciekło. Dobra, baza jest. Ona jest taka lekko lepka i mam dwie palety. Dwie palety z jednej serii i nie wiem, którą użyć. Ta jest chłodniejsza, ta jest cieplejsza. Kolorystyka w tej. Tu mamy 12 cieni. Matowe, błyskotki i takie tam różne. Nie wiem, jak Wam to pokazać. Może w taki sposób, żeby Was nie raziło. Taka jest kolorystyka, dość chłodna, o ten jest kolor ładny, ale to u mnie tylko na kreski oczywiście. Ten fiolet też jest bardzo fajny. I one nie były drogie, bo kosztowały chyba coś koło 60 zł. Aj, będę się tłuc. Druga jest cieplejsza, więc chyba użyję tej, bo tu jest więcej matów, a ja nie chcę w ogóle takiego robić dzisiaj glam na oku, bo ten kolor się tak jakbym powtarzał. Bardzo podobny jest do tego, co był w tej tamtej wcześniejszej palecie.
I nie chcę robić żadnego właśnie takiego oka w stylu glam, w stylu takim naprawdę wypasionym, bo jest bardzo gorąco i nie chcę się ogólnie tak malować dzisiaj konkretnie. I tutaj użyję sobie tego jasno-żółtawego, takiego dość cielistego, matowego cienia. I te cienie, co tak zauważyłam, one są bardzo zbite, bardzo takie pudrowe, suche w swoim wykończeniu. Jeśli ktoś jest przyzwyczajony do takiego cieniowania w takim stylu, że nakładasz sobie tutaj cień i potem go tam gdzieś blendujesz i rozciągasz na całą szerokość powieki, no to muszę przyznać, że tutaj akurat nie będzie z tym tak łatwo, bo te cienie, one nadają się takiego właśnie punktowego nakładania do właśnie takiego stopniowania dla osób, które nie mają zbyt dużej pewności przy cieniowaniu i lubią sobie tak dokładać powoli, wszystko robić nie tak na hura, na raz i rozciągać ten kolor, no to będzie ok, ale jeśli ktoś jest przyzwyczajony do takich cieni na przykład jak Makeup Geek z Glam Shopu, też z tymi cieniami da się tak fajnie wyciągnąć z Anastazji, da się też tak wyciągnąć Urban Decay, da się tak wyciągnąć z Zoewe również, więc to jest zupełnie inny rodzaj cieni i będzie to dla niektórych niekomfortowe i to nie będzie ta jakość, do której są przyzwyczajone. Ja taką różnicę wyłapałam i te cienie całkiem fajnie się utrzymują. Muszę przyznać, że nie ma się tak do czego doczepić, że to jest jakaś masakra i w ogóle do niczego się to nie nadaje. Teraz sobie nałożę może ten taki dość ciepły, ceglasty cień w załamanie i użyję tego jednego pędzla z The Real Techniques i tak sobie go tutaj rzucę. Widzicie, pigmentacja jest całkiem, całkiem fajna. I te cienie w jednym opakowaniu, one się naprawdę od siebie bardzo różnią. Jedne są właśnie bardziej suche, drugie są bardziej miękkie, łatwiej się nabierają, więc to jest wszystko takie, wszystko właśnie zależy, do czego jesteśmy przyzwyczajone i co lubimy. Tak wstępnie mam już wszystko roztarte i na ruchomą powiekę chciałabym sobie nałożyć coś błyszczącego i użyję sobie ten słynny klej do brokatu, Glitter Primer, i muszę przyznać, że to jest naprawdę bardzo fajny kosmetyk. Fajnie się go rozprowadza, bo ma gęstą formułę i to jest akurat przydatne przy takim punktowym nakładaniu brokatów, czy na przykład w formie kreski. To jest bardzo wygodne. Jest to kosmetyk, który naprawdę jest bardzo lepki i ja widzę po prostu, jak do mojego palca przykleja się skóra, która tak właśnie na powiece dość mocno jest ściągnięta i to nie jest takie też przyjemne. No ale pod względem jakości trzymania tego kosmetyku, który potem wrzucimy, to jest naprawdę super. I tutaj się zgodzę z dziewczynami, które mówią, że to jest kosmetyk, który fajnie trzyma brokaty, trzyma cienie takie brokatowe, nieważne sypkie czy zbite. Naprawdę to jest wszystko na najwyższym poziomie i użyję sobie chyba tego fioletu, tak mi się on podoba i znajdę sobie może jakiś pędzelek ten z palety z Urban Decay i tutaj go troszeczkę nabiorę i te brokaty są naprawdę bardzo mocno zbite. Trzeba tutaj troszeczkę poczochrać pędzlem, żeby nabrać jak najwięcej.
Jak widzicie, całkiem ładnie to się wszystko tutaj przykleiło. Nic nie opada, nie ma bałaganu, można spokojnie wcześniej buźkę malować. Chociaż przy tych cieniach właśnie brokatowych to nie ma takiej stuprocentowej pewności, że zawsze będzie ten porządek na oku miał miejsce. Dobra, jeszcze potem sobie dorzucę jakiegoś ciemniejszego koloru może tutaj w to łączenie. Ja chcę taki bardzo lekki makijaż dzisiaj, bez jakichś tam, wiecie, wariacji. I jakiś tu pędzelek wezmę do rozcierania, żeby tutaj tą granicę lekko przeblendować. I słyszę, że mi grzmi za oknem, chyba będzie jakaś burza w najbliższym czasie. No, super. Dobra, to jest mój makijaż dzisiaj taki na leniwca, jak ja to mówię. Rzucę jeszcze jakiś tusz do rzęs, bo nie przyniosłam żadnego. Rzucę jeszcze jakiś cień na dół i za chwilę do Was wracam. Oko skończone. Nałożyłam na dół to, co w załamanie, czyli ten taki ładny, ciepły brązik i maskarę, którą użyłam, to jest Make Up Forever Smoky Stretched. Moich rzęs praktycznie teraz nie ma, bo miałam metodą 1 do 3 chyba, czy tam do iluś zagęszczane te rzęsy i muszę przyznać, że to nie jest dla mnie. Miałam tylko miesiąc i dziękuję. Jakoś nie mogłam się do tego przekonać. Myślałam, że dam radę, niestety nie. Kolejny kosmetyk, który użyję, będzie to rozświetlacz w kamieniu. To jest taki różo rozświetlacz, bardzo ładny. Ja go miałam ostatnio w ulubieńcach, mogłyście go zobaczyć. Taka tonacja, przepiękna brzoskwinia, wpadająca lekko w róż, lekko w brąz, więc to jest taki wszechstronny kosmetyk, będzie prawie każdemu pasował, kto lubi troszeczkę cieplejsze tonacje. I ma nazwę Enigmatic. Był to kosmetyk za paręnaście złotych. Użyję do tego taki pędzel, który jest lichej jakości. Jest to podróba z TK Maxa, niby na wzór The Real Techniques. Jest tu bardzo mało włosia, to włosie jest takie bardzo wiotkie i to jest idealny sprzęt do tego, żeby nie przesadzić z tego typu kosmetykiem. Ja go dzisiaj właśnie nałożę na to miejsce, gdzie był wcześniej rozświetlacz i gdzie tu miałby być róż, czyli będzie to takie lekkie rozświetlenie, takie naprawdę bardzo, bardzo delikatne. Jest to kosmetyk dość twardy w swojej strukturze, więc tutaj nie nałożymy go zbyt dużo naraz, nie trzeba będzie się tutaj naprawdę bawić, żeby to gdzieś potem upchać na twarzy, czy zbierać, czy matowić pudrem, żeby to miało ręce i nogi. I to jest naprawdę bardzo fajny kosmetyk do dodania takiego zdrowego glow. Na koniec mam jeszcze tutaj do wykończenia makijażu spray z serii Matte i myślałam, że to będzie coś na wzór Urban Decay. Nie jest. Niestety nie matowi to zbyt ładnie. To jest taka mgiełka, która zbierze tylko lekko pudrowość. Taka powiedzmy zwykła mgiełka, która tam nic ze sobą nie niesie, jakichś takich pozytywnych rzeczy. I chyba ją tak użyję tylko dlatego, że ją mam, bo nie lubię tak do końca, muszę przyznać. Nie jest to mój ulubiony kosmetyk tego typu, bo ta z Urban Decay jest po prostu idealna dla mnie.
I ta mgiełka, muszę przyznać, daje bardzo dużo produktu. Jeśli ktoś lubi odrobinę, no to niestety będzie to fala, taka <laughs> konkretna mgiełka. Nie pachnie jakoś tak, wiecie, kokosem, czy kwiatami, czy czymś tam innym. Nie ma jakiejś takiej nuty zapachowej. I ostatni kosmetyk z tej marki jest to pomadka w płynie. I to jest Lovetopia, tak to się nazywa, ten kolor. Super intensywny. Nie wiem, dlaczego go wybrałam, ale widzę, że pasuje mi do moich paznokci. I dzisiaj użyję, zobaczymy, jak to będzie z pigmentacją. Wow, pigmentacja jest naprawdę bardzo na wysokim poziomie. Pachnie czereśnią. Ciekawe, jak będzie z utrzymywaniem się. Jest to kolor taki, wiecie, lekko przebijający jeszcze, ale wydaje mi się, że jeszcze jedna warstwa i będzie kolor wow. No zdecydowanie to jest lakier do ust. Bardzo komfortowa, lekko chyba chłodzące wrażenie daje to. Ale ta pomadka mi w ogóle nie pasuje do tego makijażu. Ona będzie pasować do takiego pełnego makijażu z porządnym kryciem, do takiej idealnej skóry. To tak, ale do takiego looku, który ja dzisiaj zrobiłam, czy taki super, super lekki, no to pasuje taki o, zwykły błyszczyk, który nie daje prawie koloru, gdzie będą widoczne moje usta. Muszę przyznać, że takie moje pierwsze wrażenie to jest, no jest to kosmetyk bardzo podobny do tej pomadki z Dior. Dior Addict, do tej serii. Bardzo, bardzo komfortowo się na ustach utrzymuje, nie ściąga i nie wydaje mi się, żeby były bardzo usta lepkie, więc trzeba do innego makijażu dopróbować, ale jest to naprawdę super, jestem zadowolona z tej pomadki. Nie wiem, czy ten kolor tak do mnie pasuje. Do tego makijażu absolutnie nie. Jeśli ktoś będzie krytykował, to ja zupełnie to rozumiem. Ale pierwsze wrażenie, wow, naprawdę super. Dobrze, podsumowując to, co kupiłam z Nyxa, te dwie palety są naprawdę fajne. Moim zdaniem można je używać tak na co dzień, tylko że one są super suche i to się czuje podczas rozcierania, podczas nakładania, blendowania, no i noszenia tego makijażu. Wydaje mi się, że to jest taka dość podstawa dość sucha w konsystencji. Kolory są całkiem fajnie dobrane, więc jedna paleta wystarczy na pewno na przykład na wyjazd. I nie osypują się, całkiem spoko się blendują. Jeśli ktoś lubi to faktycznie rozcieranie takie dość szerokie, no to tutaj się na tym przejedzie, no ale do wszystkiego można się przyzwyczaić, jeśli masz na to ochotę. Co do korektora, jest to też naprawdę fajny kosmetyk, tylko faktycznie trzeba wiedzieć, co trzeba pod niego rzucić, jak go trzeba rozblendować i jeśli miałaś coś podobnego właśnie do tego korektora z Sephory, tego mocno kryjącego, z Urban Decay lub do tego HD i z z Urban Decay. Napiszę Wam nazwę dokładnie tego korektora, bo nie pamiętam. No to jest kosmetyk bardzo podobny. Wydaje mi się, że do tego Catrice również też jest, to jest właśnie ta podobna gęstość, podobnie się rozprowadzają i podobnie się noszą, chociaż ten, mówię, jest wrażliwy na to, co się kładzie pod spód. To trzeba zwrócić na to uwagę i bardzo dużo pudru łapie do siebie, więc to jest takie, no niby minus i plus, ale to zależy, kto na to w jaki sposób patrzy. Pomadka Majstersztyk. No ta seria, Wam tutaj napiszę, to jest Lip Luster chyba. No to jest po prostu no, komfort na ustach, super pigmentacja. Nie wiem, jak się utrzymują, jeśli miałaś, no to daj znać, bo wydaje mi się, że powinny faktycznie te parę godzin tam wytrzymać do jedzenia. No to co do tego kosmetyku, no to nie mamy co tutaj gadać, no bo już chyba wiedziałyście w wielu filmikach, że dziewczyny lubią, polecają, ja się do nich dołączę i faktycznie jest to naprawdę bardzo fajna baza pod makijaż. Może to nie jest jakiś taki super klej, który trzyma bardzo gruby brokat i nic się tam nie zepsuje, ale jak masz super tłustą powiekę, no to nie wiem, czy i to da radę. Jeśli masz tłuste powieki, używasz tego i to się sprawdza, to daj znać, bo może komuś się ta informacja przydać, bo może ktoś wybierać na jakąś konkretną imprezę. Co do tego kosmetyku, to jest baza. No to powiem tak, to jest baza jak każda inna. Nie ma jakiejś tam wybitnej funkcji, która dyskwalifikuje całą resztę kosmetyków, które mam właśnie z tej kategorii. No jest podobna do Urban Decay, bardzo lepka, więc tutaj trzeba te cienie na pewno wklepać, bo jak zaczniemy tam kombinować, mocno rozcierać, no to naruszymy, zrobi się breja i będzie, nic z tego nie będzie. I tutaj im mniej, tym lepiej, bo jak dasz zbyt dużo, no to zrobi się taki krem pasta i będzie po prostu masakra na oku i niefajnie to się będzie blendować i w ogóle trzeba będzie zmyć. Co do tego kosmetyku, to jest ten rozświetlacz w płynie. Moim zdaniem jest to bardzo komfortowy kosmetyk dla osób, które boją się kremowych kosmetyków. Dużo lepszy niż z Beki, bo Beka jest bardzo kapryśna, zauważyłam u mnie. Jak się da mniej tego kosmetyku, no to lubi się tak dziwnie, tak dziwnie zastygnąć w formie takich plam, więc to jest też nie najfajniejsze, bo kosmetyk błyszczący przyciąga oko i jednak tu musi być idealnie wszystko, ta struktura musi być jak najgładsza. A tutaj jest naprawdę fajnie. Można stopniować, chociaż widzicie, on lekko jest widoczny, ale puder go lekko przygasi, ale można dać go na puder, bo ja też tak próbowałam i nic się nie stało, było naprawdę fajnie. Wykończenie matowe z błyskiem takim, no. Dobrze, dalej co mam? To jeszcze jest ten rozświetlacz w kamieniu. Bardzo fajny kosmetyk, jeśli lubisz coś takiego, no to myślę, że może się przydać, może dodać takiego uroku dziewczęcego, takiego glow wyglądu, takiej zdrowej skóry. Kolor jest naprawdę przepiękny i nazywa się on Enigmatic, jest naprawdę Majstersztyk, bardzo lubię. I ostatni kosmetyk to jest ta mgiełka Matte Finish i muszę przyznać, że myślałam, choć będzie chociaż to trochę podobne do Urban Decay, ale niestety nie. U mnie skóra bardzo mocno się błyszczy, zresztą nawet już widzicie teraz, że ten makijaż nie jest matowy, ale właśnie ma takie dość mocne odbicie światła od lampy. W innych tego typu mgiełkach nie ma to miejsca, na przykład właśnie ta z Urban Decay jest zarąbista, ta z Too Faced 3 w 1 też jest bardzo fajna, a to powiem tak, że dołączę to do reszty, które nie rujnują makijażu, nie powodują, że skóra wygląda źle, że wygląda powiedzmy na jakąś tłustą, niechlujnie zrobiony makijaż czy coś takiego, ale to nie jest najfajniejszy spray, jaki ja miałam i chyba to już będzie wszystko. Chyba tak, chyba już tu się rozglądam, nie mam nic więcej. Podsumowując, nie ma bubla, są lepsze i troszeczkę gorsze kosmetyki, ale nadal to jest, wiecie, ten poziom, który mnie satysfakcjonuje i będę używać częściej lub rzadziej, ale będę używać, nie wyrzucę nic do kosza. Dobrze, dajcie znać, co macie z Nyxa, co lubicie, czego raczej unikać, co się nie sprawdza i co do jakiego typu skóry, bo to się przyda nie tylko mi, ale również innym osobom. Dobrze, dzisiaj to wszystko. Życzę Wam miłego dnia, wspaniałej pogody, dużo słońca i uśmiechu. I widzimy się oczywiście w następnym filmiku. Pa!